Cześć, witam was w pierwszym odcinku na moim kanale z nowej serii, można powiedzieć takie prawdziwe życie, tylko na razie jesteśmy <laughs> menelem, no po prostu jesteśmy biedni, nie mamy pieniędzy, nie stać na to mieszkanie, na ubrania też. Gram tą, będę grał tą serię niestety bez modyfikacji. Yy, planuję zrobić parę sezonów z tej serii, ale czekam, aż po prostu dostanę nowy komputer, yy, aż po prostu dostanę nowy komputer właśnie i dostanę go w wakacje następnym roku, więc no. Na razie je, jedziemy gdzieś, nie mam pojęcia gdzie. Weszłem tutaj na to auto. Może pojedzie. Jedziemy na razie, kierujemy się w stronę... Tak, jedziemy chyba. Tylko też trzeba później jakiś transport złapać, to albo ciężarówkę czy coś do Los Santos. Więc myślę, że wysiądziemy sobie gdzieś w, wysiądziemy sobie gdzieś w Sandy. Sorry, ale jestem zm- zmęczony strasznie lekcjami i w ogóle wszystkim. Więc chyba widzimy się po cięciu, jak już trochę przejadę. Jak widzicie, aktualnie skręcamy, więc cały czas ten gość coś gada. Ym, więc boję się, że jednak nie dojadę do tego Sandy. I że będę musiał... No nie mam pieniędzy w sumie na taksówkę, to bym musiał uciekać. Ale może bym coś jakiś inny złapał. Transport. Yy, no, o kurde, czekajcie, co my robimy? Benzyna się leje z tego samochodu! Benzyna się leje, ja uciekam! Benzyna się leje z tego samochodu! Widzicie? Benzyna się leje z tego samochodu. Ej, ja nic nie zrobiłem. Słyszeliście to tutaj coś walnęło. Słysz... Musi... Nie wiem. Mam nadzieję, że to było słychać. Ale tu coś walnęło przy tym zakręcie. Ja myślałem, że dobra, a to patrzę, kurde, cały ślad benzyny tu idzie. Odtąd się zaczyna. O kurde, to grubo. Ja myślałem, że ja sobie pojadę do Sandy czy coś. Dobra, wow. E, biegniemy koło autostrady, nie? Tam coś złapię i widzimy się za chwilę, jak dobiegnę, bo... No, kawałek mam. Tutaj jest autostrada, ale wydaje mi się, że pójdę na razie na tą. To w sumie nie, nie robię cięcia. Pójdę na tą.
Tam coś złapię na szybko, mam nadzieję, że cośkolwiek pojedzie do Sandy. Nie chcę jechać takim zwykłym autem, ani taksówką, bo... No halo, zwykłe auto bez modyfikacji to tak dużo nie zdziałamy. Starałem się najbardziej Franklina, jak mogłem zrobić na Menela. Trochę mi te ciuchy nie wyszły, bo nie zdążyłem. Prace, jakie będziemy podejmować w tej serii, znaczy pracę. Czy to można, czy to, co będzie za dwa odcinki, planuję to zrobić za dwa odcinki, to czy to będzie praca? I ja nie wiem. Boję się trochę mega tej pracy. Ty, którędy ja idę? Gdzie ja idę? Dobra, widzimy się po cięciu, jak coś złapię. Aktualnie idę bokiem tej autostrady. No daleko to ja nie przeszłam, bo tylko stamtąd. Ale boję się, że będę musiał iść yy, do Sandy na piechotę. Nie chcę tego robić naprawdę. To jest trochę kilometrów. Dobra, widzimy się po jakim... Widzimy się po cięciu. Najwyżej zaryzykuję, wezmę taksę i ucieknę, nie? Znaczy w tym sensie, że wezmę, dojadę tam i ucieknę. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra ludzie, jestem. Udało mi się... X D. Dobra, nieważne, jakiś samochód. Mm. Udało mi się e, wsiąść do jakiejś cie... <gasps> ciężarówki! Dobra, gościu stoi. Wsiadamy szybko. Udało mi się wsiąść do jakiejś ciężarówki. I się wywaliłem teraz. No gościu, jedź, błagam. Chyba... Chyba... Okej, jedziemy. Więc jak dojadę do Sandy albo dojadę gdziekolwiek, byleby wyrwać się z tego Los Santos, to dam wam znać i gościu nie jedzie. Gościu uciekł z samochodu. To ja znowu czeka mnie trochę długa droga na pieszo. Więc widzimy się, jak już znajdę jakiś transport. Dobra ludzie, ewidentnie. Wracanie będziemy mieli szybsze. Ała. Wracanie ewidentnie będziemy mieli szybsze, bo zobaczcie, ile tu ciężarówek jedzie. Jeżeli chodzi o wracanie, nie dam rady tą ciężarówką chyba pojechać. Chociaż dobra, jedziemy. Więc trochę się buguje, ale widzimy się, jak będę w Sandy albo no, jak widzicie, na razie wszystko zmierza w dobrą stronę. Franklin w tym piachu siedzi, ale nieważne. Nie skręciliśmy, jest dobrze, więc... A w sumie nie jest aż tak... A nie, bo, dobra, jest dobrze, bo w sumie pojedziemy sobie tędy. Objedziemy całe to, jeżeli nigdzie nie skręci, ja sobie siądę gdzieś tu, w tym miejscu. I pójdę do Sandy. I tyle.
Ogólnie kolejny typek wysiadł. Przejechałem mega dużo, jak widzicie, jestem w paleto. Wysiadł chłop, bo się zaczął walić z tym typem, samochodami. Dobra, ja sobie przebiegnę. To już wydaje mi się, że więcej tirów, tirów, ciężarówek jeździ. No i co? Przed chwilą jechał pociąg, mogłem go złapać. Hmm. Korek by nam nie wypalił, to się nie opyla. Ale tutaj same takie jeepy jakby jeżdżą, takie suwy. Tam jest ciężarówka, ale... Dobra, podbiegnę. To jest tylko jedyne, czym możemy się aktualnie przemieszczać, nie? Więc zrobię... Skoczę, jak zdążę. Okej, i teraz nie powinniśmy spać. Spa spaść. Chyba nie spadniemy. Dobra, jedziemy. No kurde ludzie, zobaczcie. Babka miała wypadek, no jechałem, no i poś poświęciłem się ludzie. Wiem, nie powinienem kraść aut
There's gotta be a hospital near here somewhere.
No, no hospitals.
ani nic.
Can you take me to Sandy Shores?
Zabij to się...
I got people there who can help me out.
Sandy!
Cholo Springs Avenue.
Dobra. No ludzie, no. Chociaż...
Thanks for this.
Ej.
Another twenty and the cops will.
W sumie ja z nią tam pójdę. Ona idzie ze mną? Czekajcie, chodź.
Hell happened back here?
Don't worry about it, okay? <sighs> It's not worth it.
Dobra. Um...
Bleeding out. You won't go to the hospital or the cops. And you fleeing the scene of a dead body.
Yy...
If you want my help, you're gonna have to do better than that.
Co miałem powiedzieć? Aha, że robię wam cięcie, bo to trochę będzie trwało.
Just a job that went wrong.
Okej, ludzie, jesteśmy w Sandy Shores. Hmm. Dlaczego tu przyjechałem w ogóle? Jezu, się wystraszyłem. Dlaczego tu przyjechałem i tak dalej i tak dalej? Ponieważ yy, nasz Franklin, można powiedzieć, ma takiego jednego znajomego tutaj, który ma sklep swój. No, znacie go z fabuły raczej, jak graliście. No i tam możemy, będziemy mogli spać. I przyjechałem tutaj, ponieważ tutaj będzie ta robota. Ale gościu wydziorany. E, tu będzie ta robota. I... Aha, okej. No to już wiem, co będę widział na co dzień. No i po prostu będzie nasza robota.
Tyle chciałam. Zapraszam was y, oczywiście też do innych odcinków. I no niedługo, za chwilę będziemy kończyć ten odcinek. Nie wiem, co mam mówić w zasadzie.
Send me that pic you took yesterday. Cool, I'll hit you up later.
Kto się tu kłóci. Właśnie nie wiem, co mam mówić i za bardzo. Ej, co jest? Co jest? Gonią! Zobaczcie! Patrz to i chłop... Dobra, prusie dostaję w mordę. Co ja tam... Jest...
Hanging on like you a fucking ass.
Z tym menelem. Nic mi... Prawo, nic mi i tak nie ma prawa zrobić. Kurde, ale widzieliście to? Gość się pruł tak po prostu. I te rany, co mam, to jeszcze przed nagraniem odcinka. Tam sobie porobił Franklin. Ogólnie dajcie znać mi może w komentarzach, yy, gdzie lepiej mieszkać, czy w tym hotelu. No, wiadomo, nie ma tu wa- o, jest. Nie ma tu warunków za dobrych, ale, tu, ale tutaj myślę, że może być okej. Gdzieś tu znajdziemy jakiś pokoik, będzie okej. Znaczy wiem, co mo- może raczej wybierzecie, ale no, to miejsce znacie chyba dobrze z fabuły. Czy właśnie tam na górze. To jest ten dzik. To, słuchajcie, dzik, ten dzik, co tam wchodzi, on jest z tego motelu. I w tym motelu właśnie jest ten dzik. Yy, I właśnie, gdzie tu jest wejście? Tu jest taka furtka, nie? Tak. Czy będziemy sobie mieszkać tutaj? Tu normalnie można wejść od tyłu. No też jest rudera, nie? Ale tu na przykład mamy materac. I stoi ten oto pan, z którym za chwilę pogadam. No wiem, co on tu tworzy, wiemy. Dobra, ja się z nim dogadam, porozmawiam, jak to będzie wyglądało. I widzimy się za chwilę, jak z nim już pogadam.
Okej.
E, wyszedł. Gdzie on jest? No i idzie tam. Nie wiem dlaczego, ale się biegnie. Dobra, ja nic mu nie zrobiłem, przysięgam. Tylko się sobie pogadaliśmy i przed... użyłem jednego przycisku, który po prostu gada i... I, i się wkurzył, znaczy nie wkurzył się, tylko po prostu się, wiecie, zestresował jako bot i uciekł, ale powiedział, że jak coś, to możemy tutaj spać, że nasze...
Uf, o Jezus, przez przypadek. Co jest? Uzi wyjąłem, dobra. Że tu możemy sobie spać i... Obojętnie może możemy tam albo tutaj spać, bo to jest materac wyciągnięty po prostu stamtąd. No, a żeby na to nie zwracać uwagi i żeby prosił, żeby go nie widać. <laughs> Więc, no. No to na tyle z tego odcinka. Zapraszam was oczywiście do innych odcinków. Z, i, yy, miło by się, mi, miło by mi było, jakbyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, żeby was nie, żadne filmy nie ominęły. Dawno mi tu w zasadzie nie było, nie miałem pomysłu na odcinek, mega się długo zbierałem do tej serii, aż mi się udało. Więc dobra. To było na tyle z tego odcinka. Żegnam. Nara.